Dobre!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
E, ja tu <coughs> na wizytę kontrolną.
No, o! Nie!
E, co, co? O co chodzi? No, o co tej pani chodzi, co?
Maseczkę pan założy, to po pierwsze.
Ha, sorry, <laughs> zapomniałem, kurde. Pa, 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 pa. No, od razu lepiej, co? No, wiesz co, pani doktor, potrzebuję pomocy.
Gdzie wy macie maseczki?
Ja mam maseczkę.
Proszę mi założyć maseczkę.
Ja mam maseczkę, no. Potrzebuję, potrzebuję, proszę pani, tego. Y, y, to do kogo mam się zgłosić?
Nie ma mnie.
Potrzebuję lekarza.
Jestem niewidzialna.
Zasłoniła pani oczy?
Jak ja pana nie widzę, to znaczy, że mnie nie ma.
Pani się odwróci, to mnie pani zobaczy.
Tak?
Tak. Tu jestem! Tutaj! Tu stoję!
Gdzie?
Tu! Widzi mnie pani? Tutaj!
Gdzie?
Dobrze, ale niech pan tak nie krzyczy.
Tutaj, tutaj!
Proszę pana, naprawdę.
Dobra, potrzebuję pomocy medycznej.
Tak?
Tak?
Myślałam, że pogrzebowej. Zapraszam. No, śmiech jest przerażający.
E, spoko, spoko.
No więc... Co?
Spoko, spoko.
Spoko, spoko, już sam czekaj, czekaj. To, teraz się stało.
Proszę pani, mam problem żołądkowy. Sranie mam od wczoraj.
Sranie ma pan, pan ma sraczkę, tak?
Ta, ta, rozwolnienie.
Co pan jadł?
Ja co jadłem, no, yy, burgera jakiegoś, frytków trochę. Tak to nic więcej. E, potrzebuję jakiegoś węgiel, coś takiego pani mówi, yy, czy, czy coś innego, bądź yy, tego, yy, takie lekarstwo, yy, żeby yy, zatrzymać srakę, to normalnie już brałem. Ale nic nie daje, nic nie pomaga.
Ja panu dam coś zaraz, ale pan się położy, sprawdzimy brzuszek.
E, dobra.
Koszula i
<coughs> Oj, mnie to trochę przeszkadza, wie pani, ja jestem człowiek pracujący, ciągle mam przyjść do roboty, tylko no, słabo wychodzi, srać mi się chce, ciągle na klozecie, przecież tak nie może być dłużej. Siema Domin, siema Domin, dziękuję za followa, homie.
Mówi pan, że pan jadł wczoraj burgera i ma pan od tego rozwolnienie, tak?
E, no, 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 może, może być, może, mo- może być od tego, ale nie wiem, może od czegoś innego.
Mhm. Furoxadyn podamy, y, dam panu, pan sobie weźmie i potem y, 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 wykupi w aptece.
Duża warstwa tłuszczu. Dzięki chuligana za followa.
No i to powinno być y, wszystko w porządku.
Dobra. Dobra, dobra.
I po tym wszystkim y, oddać stolec i, e, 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 i do, do, do badań oddać po prostu, tak?
Co, chcecie co, po, od, postawić ten lek na stole? Czy co?
Mm, stolec, nie. Y, kupuje pan w aptece taką e, do próbówki, do kupy i też do e, pana sików i oddaje to pan do badań.
No. No.
Tutaj i na morfologię.
Ale... Aha, dobra, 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 dobra.
Zapraszam pana.
To co, co, do apteki muszę pojechać coś kupić.
Tak, to pan musi kupić i jeszcze leki, które e, panu przepiszę.
Dobra, dobra.
Hip... Hipisi. O, dzięki synek, dzięki za y, subscribe'a. <laughs> Wypchany po brzegi, pojemniczek na stolec.
Proszę to e, popić, tą tabletkę.
Mm. Musiałem maskę podwinąć, mam nadzieję, że nie ma pani nic za złe.
Nie,
<coughs> Ale ile to czasu jeszcze ma z tymi maskami trwać?
póki nie zejdzie stan epi- epidemiologiczny.
A, jasne. To coś mi będzie lepiej już potem.
Oby było wtedy lepiej, ale to jeszcze ile potrwa, to jest dobre bardzo pytanie.
A, jasne. No dobra, czy, czy, czy...
Kurwa. Ona na streamie jest normalnie, ale teraz mam za cicho voice chat. Ja wiem, ja muszę sobie zrobić inaczej. <laughs> Co ty, co ty pierdolisz? <laughs> Sprawdzę, kurwa. Benjamin Grucha. <laughs> Ty autentycznie, kurwa, jaraj to jakieś wyskakuje stronka. I Miros, Mirosław Zbrojewicz, kurwa. Patrz, kurwa. Big Jimmy, Big Jimmy. O, w ogóle patrz. Zafollowałem sobie ziomka na, na tym, na TikToku. Patrzcie, kurwa, jak on wygląda.
There are consequences to saying the
Patrz. Wygląda, kurwa, jak Big Jimmy. Prawdziwy Big Jimmy to jest. Ziomek to jest Big Jimmy, kurwa. Patrz, jaki jest duży. Jest big jak Big Jimmy. <laughs>
Make it dash like the speed of a bullet. With a pistol.